I co ja narobiłam? <laughs> Bałagan. Dzisiaj były cięcie na wysokościach. Zobaczcie. No, widać? Widać. Sprzątam. Ogarniam. Strasznie duszno, gorąco. Nawet banan liście składa. Chciałam Wam pokazać, zaraz Wam dodam zdjęcie, <clears throat> wilczomlecz. Prawdopodobnie nazwa błękitny. Chciałam złapać z niego nasionka, nie udało mi się. No cóż, dużo chętnych na sadzonki. On ma tutaj z 1,50 m. Pięknie kwitnie. Zobaczcie zdjęcie. No, ładnie kwitnie. No, jego nasionka tak szczelały śmiesznie. <clears throat> Kwiatostany ma teraz do ścięcia. Tak myślałam, że będę ścinać je do zera, ale widzę tak, kwiatostany do ścięcia, on tutaj się rozgałęzia, idzie jeszcze wyżej. Ale ja nie chcę go bardzo wysokiego. Ale zobaczcie, co się dzieje pod spodem. To są jego siewki. Wszystkie te nasionka, które wyszczeliły. Zobaczcie, ile ich, ja mam ich tu setki. Będę wyrywać, część pozabieram. Widzicie, ile tego jest? I on jest wszędzie. <laughs> Wszędzie. No, dzisiaj sobie robiłam, sprzątałam również z drugiej strony. Zaraz będziemy wywozić. I czeka mnie koszenie. No co, Saigon. Nie zawsze muszę mieć czysto. Pokażę Wam jeszcze. <clears throat> Ścinałam tam przy paulowni jednej i nie wiem, czy to jest sadzonka z korzenia, czy sadzonka, czy siewka. Dobra, idziemy tam. No zobaczcie, wszędzie bałagan. Wszędzie coś. Dużo ścinania. Tu mamy paulownię. Sprzątałam sobie dzisiaj tutaj, bo tu straszny Saigon był. Dużo pościnałam. Ścinam, ścinam, ścinam. Czekajcie, się do niej dostanę. Tam jest, o, tam. Nie wiem, będę ją wykopywać, ale to nie teraz, bo upały jeszcze. Zaglądam, mówię, co to? Paulownia.
Ale ja nie wiem, czy to jest siewka. Tu widzę, ona już dużo wcześniej wychodziła, bo tu o druga wychodzi. Pewnie ślimaki jadły. U Was też paulownia puszcza z korzenia? Bo to może siewka, nie wiem. Przy kopaniu dopiero się okaże. No, tu mam czysto. No, prawie czysto. Zobaczcie, ile tego do wynoszenia, wycinania. Taki filmik na szybko, bo idę robić. Tu mamy zawilca. A, ostatnio mówiłam, że <clears throat> kukurydza variegata mi nie kwitnie. Ale mówiłam, że coś kręci mi tu liście. No i zobaczcie. Kwitnie. Tutaj też trochę powycinałam, wysprzątałam. Tu trawnik będzie grabiony i koszony. Zobaczcie, jaki sajgon robi. Ale ja lubię najpierw zrobić sajgon, później porządki. Tu Anabelka się wyłożyła od deszczu. Te ulewne deszcze ją wyłożyły. Oj, ta się zaczyna rozkładać na maksa. Zasłania mi gigantę. Zobaczcie, jaki przędziorek tutaj się wdał. Oczywiście zauważyłam i już jest pryskana wodą pod ciśnieniem. Wszędzie zaatakował. Na przędziorka to ciśnienie z wodą i go spłukujemy. Tu taki pajączek. No, idę robić. Dobra, cześć Wam.